Ta środowisk związanych z Prawem i Sprawiedliwością pod Sądem Okręgowym w Białymstoku. Jako ciekawostkę mogę podać, że tam chyba ciągnik siodłowy od tira stoi. Nie wiem za bardzo po co i na co. Pod domem partii, więc policja czuwa. Tu skandowanie głośnych okrzyków „Niech żyje Polska”.
Dzisiaj po ile mamy czasu? siedem, siedem zero trzy. Pytanie, przesłuchanie i jeszcze raz przesłuchanie. Proszę Państwa, dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie. Ja chcę podziękować, że byliście na spotkaniach w ubiegłą w sobotę pod Małym. Wielu z Was było i na wcześniejszych manifestacjach. To jest gwarancja, że możemy na Państwa liczyć, organizując, organizując kolejne spotkania. Proszę Państwa, po raz kolejny praktycznie na każdym spotkaniu jest z nami Tomek Pysiewicz, pełnomocnik osób niepełnosprawnych. Bardzo prosimy Ciebie o zabranie głosu.
Przede wszystkim chciałbym Państwu serdecznie podziękować za tak liczne przybycie, ponieważ my chcemy przeciwstawić się rządom Donalda Tuska, bezprawnym działaniom, które podejmuje. Gdzie są dzisiaj obrońcy demokracji, konstytucji, która dla nich tak naprawdę nie istnieje? Ja również pragnę prosić, yy, prosić Państwa o jak najliczniejsze przybycia na tego typu yy, zgromadzenia, aby pokazywać naszą siłę, siłę wolnych Polaków. Polska nas potrzebuje. Rządy Donalda Tuska y, sprowadzają się do tego, aby Polska była jak najsłabsza. A polska ekonomia, jeżeli Polska będzie silna ekonomicznie, to my, Polacy, również będziemy bezpieczni. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, proszę Państwa, jeżeli ktokolwiek miał wątpliwości na w grudniu, kiedy organizowaliśmy manifestację w obronie wolnych mediów, popatrzcie Państwo, gdzie jest telewizja, gdzie jest radio, gdzie są ci dziennikarze? Nie ma, nie ma, dziś śpiewają w inną nutę. I proszę Państwa, pozostała nam praktycznie, pozostały trzy stacje, które pokazują, przekazują prawdę. Czyli Republika, Telewizja Trwam i w Polsce. To są te stacje, gdzie możemy otrzymać tę informację.
Dlatego, dlatego też oprócz naszego udziału w różnych akcjach, proszę Państwa, musimy wspierać te niezależne media. Byliście świadkami, że próbują w różny sposób utrącić, utrącić również Republikę i inne media. Nie pozwólmy, ja wiem, ja wiem, że jest trudno żyć, że wszystko kosztuje, ale dzisiaj, kiedy zablokowali reklamy z różnych firm, to ciąży na nas podstawowy obowiązek, żebyśmy utrzymali te media, bo jeśli ich zabraknie, to co? To znów wolna Europa? Proszę Państwa, tra- tradycyjnie, tradycyjnie nasza stała bywalczyni akcji protestacyjnych, która na każdym naszym spotkaniu prezentuje swój wiersz w dniu dzisiejszym. Również bardzo proszę.
Dobry wieczór wszystkim! Polakom!
Dobry wieczór.
A teraz, tak jak ja widzę wizyty premiera, nie powiem naszego, ale premiera w Unii. Unijne wytyczne. Telewizja jest już moja. Mówi po lewacku. Dziennikarze są jak ślepcy chodząc po omacku. Nie pozwolę na myślenie. Tu nie ma wolności. Będą kłamać dnia każdego, ku mojej radości. Teraz wezmę się za sądy i prokuraturę. Pewnie znowu te ludziki zrobią awanturę. Wnet rozwalę i trybunał, zdepczę konstytucję i obalę prezydenta, zrobię rewolucję. Prawo, tak jak ja rozumiem, rządzę uchwałami. Nikt nie stanie mi na drodze, nawet ci z flagami. Ja się nimi nie przejmuję, zawsze robię swoje. Nie są straszni dla mnie wcale, mam na nich naboje. Żelazną miotłą zrobię porządek i precz odrzucę wszelki rozsądek. Nie chcę już dobra tej Polski wrogiej, chcę szczęścia Unii mej drogiej. Polskość to jest nienormalność, ja wam to powiadam, a z kochaną Unią moją zawsze się dogadam. Tam pieniądze płyną ciągle, tak szeroką rzeką, będę czuł się wciąż szczęśliwy pod Unią opieką.
Gratulujemy, brawo, brawo, jeszcze raz brawo. Proszę Państwa, chciałoby się wymienić wszystkie problemy, które nas nurtują, które nurtują różnego rodzaju grupy zawodowe. Oprócz tych, które my podnosiliśmy, służba zdrowia, oświata, szeroko rozumiana. Dlatego też bardzo proszę, króciutko kolegę, żeby zabrał głos w kontekście oświaty.
Witam wszystkich rodaków. Jestem nauczycielem historii tutaj w Białymstoku, w szkole technicznej. I to, co się teraz szykuje, wycofanie historii, yy, ograniczenie, a musimy mieć w pamięci jedną rzecz. Kto nie zna historii, jest jak dziecko we mgle, a mgła po rosyjsku to tuman. Takich, takich tumanów chcą nam wtłaczać, bo takimi się najlepiej rządzi. Polska to jest jeden wielki zbiorowy obowiązek. I zapominamy o jednym najważniejszym haśle. To, że dzisiaj mam tutaj ze sobą flagę Rzeczypospolitej Obojga Narodów. To nie jest przypadek. Wtedy byliśmy wielcy i nikt nam nie mógł niczego dyktować. Stąd się bierze ta nasza tradycja wolności i poczucia sprawiedliwości. Było takie hasło i trzeba je przywrócić moim zdaniem, że Polska nie rządem stoi, ale prawem i obyczajem. I dlatego tutaj pod sądem to też powinno wybrzmieć. Prawem i obyczajem, nie rządem. Nieważne kto rządzi. Ma przestrzegać naszych praw. A jak nie, to na dzikie pola. Tyle mojego.
Dziękuję. Proszę Państwa, jest, jest, jest z nami były wicewojewoda. Bardzo proszę pana doktora Tomasza Madrasa o kilka słów.
Dziękuję. Drodzy Państwo, dobrze, że się tutaj spotykamy. Po raz kolejny, jak trzeba będzie, to do skutku. Bo zobaczcie Państwo, od czego oni zaczęli. Oni, czyli rząd Tuska, cała koalicja. Od czego oni zaczęli? Od zamknięcia, wsadzenia do więzienia parlamentarzystów. Wbrew prawu, ponieważ mają immunitet. Od zamachu na media, na media, które zamachnęli się nie poprzez jakieś kruczki prawne, tylko przez wprowadzenie tak zwanych silnych panów, siłowe przejęcie gabinetów i dopiero potem próba to, co sądy jedne rejestrują, inne nie, nieważne. Dlaczego tak zrobili? Czy oni nie mogli poczekać, aż się zmieni, spróbują wygrać wybory prezydenckie? Bali się, ale coś jeszcze, drodzy Państwo, powiem. Oni liczą na to, że ludzie nie zauważą, bo po wyborach spada zaangażowanie. Ludzie myślą tak, oni myśleli, Tusk myślał tak. Ludzie nie będą widzieć, co się dzieje, bo myślą, a to jacyś politycy się kłócą, jacyś byli ministrowie, kogo obchodzą byli ministrowie. Ludzi interesują podatki, ludzi interesują obietnice wyborcze, których teraz nie spełniają. Tusk myślał, Że Polacy nie zauważą tego, co się dzieje, że Polacy nie będą protestować. On na to liczył, że teraz szybciutko, po wyborach, parę tygodni, można robić wszystko, łamać prawo, zamiast ustaw rządzić uchwałami, co jest wbrew prawu. Można siłowo przejmować media wbrew zapisom w przepisach, wbrew zapisom statutowym, wbrew temu, co jest w K R S-ie wpisane w sądzie, żeby jak najszybciej to zrobić, bo on liczył na to, że Polacy nie zauważą, że nie będą się buntować, że machną ręką, że to jacyś politycy się kłócą. Drodzy Państwo, nie dajmy się stumanić właśnie, nie dajmy się znudzić, zniechęcić czy zmęczyć. Jak trzeba będzie, będziemy protestować do skutku. I niech każdy z nas, niech każdy z nas, nie dzisiaj na proteście, jutro, pojutrze, codziennie będzie takim ambasadorem i informatorem dla naszych znajomych, rodzin, żeby wszyscy widzieli, co się dzieje. Bo to nie jest tylko zmiana władzy, to jest łamanie prawa z mediami, z aresztowaniem parlamentarzystów, po części też próby takich akcji jak te z wiatrakami, jak atakowanie C P K. Co jeszcze? Zaraz się dowiemy. Atakowanie rolników i zatrzymanie umów, yy, obietnic wyborczych. To są, proszę Państwa, rzeczy, które Tusk myślał, że Polacy nie zauważą, bo to jacyś politycy się kłócą. Nie dajmy się otumanić, to jest nasz kraj, to jest wolna Polska. Proszę Państwa, krzyknijmy. Wolna Polska!
Wolna Polska! Wolna Polska! Wolna Polska! Wolna Polska! Proszę Państwa, proszę Państwa, jeszcze jeden głos pani, która chce zaapelować, a apel do nas skierować, bardzo proszę.
Krystyna Kryńska-Cieśluk, ja jestem zwykłym obywatelem, ale mam ogromny apel do biur poselskich, do Solidarności. Musimy bardzo przypilnować tych wyborów i to teraz. Macie nasze telefony. Jeździliśmy na marsze, macie nasze telefony. W każdym, w każdym musi być, bo teraz oni sfałszują. Ja wiem, jak ja... Ja by, też, ja byłam na mężem zaufania, jak pierwsza kadencja była prezydenta Dudy. Ja wiem, jak oni się wściekali, jak zobaczyli nas, mężów zaufania. Ja nie chcę być w komisji, ja chcę być mężem zaufania i słuchajcie, nie lęcie się. Wszyscy, a wy w biurach poselskich macie nasze telefony, dzwońcie. My, my będziemy, my będziemy wam pomagać, bo naprawdę będziemy. I proszę was, angażujcie, przeszkolcie ludzi, żebyśmy mieli, wiedzieli, ja mniej więcej wiem, jak pilnować wybory, ale wiele ludzi nie wie. Słuchajcie, oni są w obwodowych komisjach, później trzeba wszędzie mieć do przepilnowane wybory, bo to jest teraz, oni już do tego się mierzą, dlatego oni wszystko zamykają, bo oni sfałszują te wybory na sto procent, jak my ich nie przypilnujemy.
No wszystkiego dobrego i pilnujmy tych wyborów kolejnych, bo on już ten się nie...
Dziękujemy, dziękujemy bardzo, bardzo, bardzo słuszny apel i panie pośle, panie ministrze, właśnie to jest apel nas tutaj wszystkich zebranych, żebyście, żebyście szeroką, szeroką reprezentację wprowadzili do komisji, do poszczególnych komisji, bo to rzeczywiście bardzo ważne. I nie tylko członkowie komisji, ale właśnie mężowie zaufania. Dlatego jak najbardziej podpisujemy się wszyscy pod tym apelem, bo musimy dopilnować tych wyborów. Żeby wybory piętnastego października nie były w, nie były w pewnym sensie sfałszowane, gdzie głosowano, umożliwiono głosowanie do godziny trzeciej rano, dowożono wyborców, to na pewno te sto tysięcy pod, y, głosów, które zabrakowało do samodzielnego rządzenia dla, dla Zjednoczonej Prawicy, na pewno byśmy mieli. Dlatego raz jeszcze apelujemy, panie ministrze, panie pośle, żebyście, żebyście zwrócili szczególną uwagę właśnie na komis-, na poszczególne komisje. Proszę państwa, teraz, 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 teraz przejdziemy tradycyjnie to naszą trasą, którą... Dobrze, ale nasze dzieci, nasze wnuki gdzie są? To co, to, to ja zaapeluję? Apelu, apelujemy, ale oprócz, ale oprócz apelu, proszę państwa, to przypro, przyprowadźmy, przyprowadźmy nasze dzieci, nasze wnuki na te nasze spotkania. Dobrze. Idziemy. Jeszcze... Kazio, zaczekaj, zaczekaj, zmień to płytę trochę. Jeszcze, jeszcze główny organizator komunikat ma.
Ja, tyl... ja już nie będę długo mówił, bo już i tak tyle czasu zabraliśmy. Ale chciałbym powiedzieć, bo dochodzą do mnie wiadomości, gdzie w ostatnim czasie są protesty. Kraków, Katowice, Piotrków Trybunalski, Jelenia Góra. I teraz Białystok. Tu Białystok, nie Bruksela, tu się Tuska nie wybiera. I nie popiera.
Dobrze. Idziemy. Czarek, mikrofon ja biorę.
Ty jesteś Rudy, Janek Pietrzak w muzycznym tle. Żeby Polska była Polską.